Wygląda na to, że rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie rokiem zakupowej wojny w Giereczkowie. Rozpoczęliśmy go z przytupem, gdy Microsoft ogłosił, że kupuje Activision Blizzard. Z kolei to poskutkowało spekulacjami na temat przejścia wielu bardzo mocnych serii na ekskluzywność Xboxa oraz sporymi spadkami Sony na giełdzie. Prawdopodobnie właśnie dlatego Japończycy stwierdzili, że w ramach ratowania twarzy trzeba wysupłać z worka trochę pieniędzy na jakieś zakupy. W ten sposób za zaledwie trzy przecinek sześć miliarda dolarów Sony włączyło w swoje szeregi studio Bungie, obecnie najbardziej rozpoznawalne z serii gier Destiny. Tutaj jednak warto dodać, że przy okazji jest to malutki psztyczek w nos dla Microsoftu, bowiem to właśnie Bungie odpowiada za kojarzoną z Xboxem serię Halo. Kto wie, może to taka mała zemsta za to, że wraz z nabyciem Activision Blizzard zieloni przejęli prawa do marki Crash Bandicoot, niegdyś jednej ze sztandarowych marek PlayStation, żeby w ogóle nie powiedzieć maskotki poczciwego szaraka. Tutaj jednak należy zaznaczyć, że mimo iż Bungie stworzyło Halo, to prawa własności nadal należą do Microsoftu. Prawa intelektualne do jakich gier zostaną zatem włączone do firmy? No, oczywiście najbardziej rozpoznawalne już wspomniane Destiny, które ma się dobrze i jeszcze w lutym zostanie wypuszczony do dwójki potężny dodatek o podtytule The Witch Queen. Abstrahując, czuć z tego trailera taki vibe połączenia Soulsów ze sztuką Beksińskiego. Na tym jednak potężne hiciory się kończą. W dalszym ciągu pod swoimi skrzydłami Bungie ma kilka dość mocno zakurzonych marek, jak seria shooterów Marathon z korzeniami w latach dziewięćdziesiątych czy R P G Minotaur z podobnego okresu. Ponadto posiada również prawa do serii Myth, która naszym rodzinnym graczom może być nieco lepiej znana. Gry strategiczne spod tego znaku były swego czasu rozprowadzane z czasopismami o grach. Podejrzewam, że starsi gracze do teraz mogą mieć gdzieś z tyłu głowy zakorzenione wspomnienie ich dość charakterystycznych okładek. Z ciekawych gier można jeszcze wymienić Oni, kopanko strzelankę inspirowaną stylem anime, mimo że w pełnym trzy D. Mam jednak przeczucie graniczące z pewnością, że żadna z tych serii nie doczeka się wskrzeszenia, a Bungie póki co będzie skupiać się na kontynuowaniu Destiny oraz ewentualnie produkowaniu zupełnie nowych I P. Mimo jednak prób zachowania twarzy, wysupłanie, jakby nie patrzeć, niebagatelnych trzy przecinek sześć miliarda dolarów okazało się niedostateczne do gwałtownego odbicia ceny akcji Sony. Ta od ogłoszenia zakupów jest w miarę stabilna, ale nic nie wskazuje na to, żeby miała odbić do stanu sprzed ruchu Microsoftu.
A skoro jesteśmy przy gierkach, to szykuje nam się miesiąc gorących premier. Z głośnych pozycji należy wspomnieć takie tytuły jak Horizon Forbidden West czy wyczekiwany przez wielu Souls-like Elden Ring. Wszyscy Polacy czekają jednak patriotycznie na jedną grę, czy raczej czekali. Dying Light dwa od wrocławskiego studia Techland, która swoją premierę miała właśnie wczoraj. Opinie są na razie dość podzielone, ale w gruncie rzeczy dobre, bądź bardzo dobre. Po premierze da się słyszeć narzekania na drewnianą fabułę i kukurydziane dialogi, albo dłużący się i bardzo jednotorowy wstęp, ale tak ogólnie rzecz biorąc, to oceny są przyzwoite, a gracze i krytycy generalnie grę chwalą. To z kolei oznacza, że devowie, nauczeni prawdopodobnie na błędach C D Projektu, podjęli trafnie dwie kluczowe decyzje. Nie hypowali gry w kosmos i zdecydowali się na kilkukrotne opóźnienie premiery, żeby doszlifować odpowiednio technikalia. I teraz będą mogli zbierać tego owoce. Gra jest z całą pewnością na tyle dobra, żeby przyciągnąć do siebie żądnych eksploracji poszukiwaczy przygód, więc sądzę, że sprzeda się przyzwoicie, a jednocześnie deweloperzy nie muszą teraz marnować czasu i nerwów na klepanie prowizorycznych patchy i damage control w social mediach. Na chwilę obecną recenzje oscylują w okolicach osiem na dziesięć, więc sądzę, że fani, którzy czekali na tego zombie parkour runnera, mogą po niego bezpiecznie sięgnąć. A jeżeli potrzebujecie więcej informacji, zachęcam do obejrzenia recenzji redaktora Evil Saigi na głównym kanale Arniu. Słyszałem, że to bardzo dobra recenzja i dobrze się słucha głosu tego redaktora. Są też memy. Dalej! Kryptoskamów ciąg dalszy. Amerykański youtuber kryjący się pod pseudonimem Ice Poseidon znalazł jeden szybki sposób na wyciągnięcie forsy od swoich widzów. OnlyFans. Co? Nie, nie to. Postanowił on stworzyć własną kryptowalutę pod nazwą cxcoin i promować ją jako długoterminową inwestycję pośród swoich wiernych fanów. Jednak gdy tylko waluta zbliżyła się do jakiegoś marginalnego progu opłacalności, Paul Denino, bo tak naprawdę nazywa się streamer, upłynnił cały swój własny kapitał, jednocześnie powodując załamanie na rynku, ergo waluta jest w tym momencie zupełnie bezwartościowa. W całej tej sytuacji jednak najbardziej kuriozalne jest to, jak absurdalnie szczery jest Ice Poseidon, gdy odpowiada na pytania innego youtubera pod pseudonimem CoffeeZilla. Macie tutaj fragment, ale zachęcam do obejrzenia całości.
You want to keep the money that's not yours that you took from the project, even though you failed to deliver.
I mean, I'm not really sure what you want me to say, but yeah.
I'm trying to like get you to return the money because it's a hundred percent still available and you could do that.
If you want the answer, uh, yeah, I could give the money back. It is within my power. Um, but I'm going to look out for myself and not do that.
Innymi słowy, mówi, że owszem, oszukał, ale tylko głupi by nie oszukał, więc widownia jest sama sobie winna. I co prawda mógłby oddać ludziom te pieniądze, ale kupił już sobie Teslę i w gruncie rzeczy to nie chce mu się oddawać tych pieniędzy. Jestem absolutnie przekonany, że lada chwila jakiś polski influencer się tym zainspiruje i będę musiał dokleić jego mordę w miniaturce do Wrap Newsa. Więc bądźcie czujni. Dlatego popatrzcie, jakim zbawieniem dla ludzkości jestem ja. W momencie ukazania się tego materiału właśnie streamuję. Za darmo. Link w podpiętym komentarzu. Jedynym mankamentem jest to, że jak gram w gry, to mam tendencję do skupiania się na nich, przez co czasem nie czytam czatu, ale <laughs> po tylu latach streamowania już nikt nie ma wobec mnie żadnych oczekiwań, a ja nie mam wobec was. Żyjemy w perfekcyjnej symbiozie, dlatego zapraszam, jeżeli potrzebujecie, żeby ktoś tam do was gadał w tle, polecam. A tymczasem do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Pa, pa!